Hej, siemanko mordeczki, z tej strony Oskar pięćset pięćdziesiąt i sorry, że tak długo odcinka nie było, ale działało moje lenistwo, no i nie nagrywałem. Tutaj, i trochę ten film będzie nietypowy, nie w moim typie, bo się zaczyna, jak widzicie, ze stubanknotowym pieniądzem. Jak widzicie, grałem sobie w Minecrafta. Chcecie sobie zobaczyć? Na tym oto kompie. No i tak. Yy, to tak. Co będziemy z tą stówką robić? Z tą stówką, stówką będziemy tak robić, że na przykład jak macie yy, dajmy na to dziesięciozłotowy banknot, to możecie zrobić czterdzieści, a jak macie stówkę, to możecie zrobić sto. Tak z każdym banknotem. Z pięćdziesiątkami, z pięciuset, nawet yy, jak ma ktoś pięćset złotych, to może też tak zrobić, bo wyszły takie banknoty kiedyś. No to tak, jak to zrobić? Trochę będzie ciężko to nagrywać, ale dobra, pokazuję wam. To tak. Jak mamy tutaj, to bierzemy od y, tego króla. Teraz tak. Bierzemy, jak mamy ten plusik, to na samym końcu, na tym czubku, gdzie pokazuję palcem, o, zaginamy i zaginamy do tego, żeby troszkę tu wystawała, widzicie? Czekajcie, ja muszę sobie to ładnie zrobić. I yy, to tak troszkę potem chodzimy po tym, żeby to zagięcie tak nie latało, tylko yy, no przyciskamy to zagięcie. Tak jakbyś, yy, tak jakbyście na przykład kartkę chcieli na pół, to tak samo musicie, wiesz, tam, wiecie, tam yy, złożyć. No i dobra. Yy, teraz bierzemy tak, tutaj żeby była stówka, tutaj z orłem. Widzicie, tutaj jest z orłem. Teraz tak. Bierzemy tą końcóweczkę i ją dajemy tutaj. To już jest zrobione. Teraz tak, jak to i pokazać, żeby nikt się nie skapnął, że wy macie jedną stówkę. To dajecie, jak widzicie, zobaczcie. Mm.
Nie wiem, czy mnie widać, czy mnie nie widać, ale ja wam to pokażę. Mm, patrzcie. To robimy teraz tak. Jak mamy tego orła, widzicie? Dobra, jak widzicie, to widzicie. Teraz bierzemy tą y, dolną, stawiamy ją tutaj, teraz przyciskamy. Jak trzymać, żeby ktoś się nie zorientował, że wy macie y, jeden, tylko że złożony. To bierzecie od tego orzełka, tutaj zakrywacie palcem. Jak widzicie, mamy tak jedną, jedną stówkę, drugą stówkę, trzecią stówkę tutaj i czwartką tutaj. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jak wam się filmik spodobał, suba z dzwoneczkiem, żeby dostać wszystkie powiadomienia yy, ode mnie. Będę teraz wymyślał różne rzeczy. Nie wiem, czy to jeszcze będzie się pojawiało na moim kanale, ale jak chcecie, to możecie mi napisać na, yy, w kom- możecie mi napisać w komentarzach, że chcecie. To ja wtedy zrobię oddzielny kanał do tego, żeby pokazywać wam takie różne rzeczy, na przykład takie jak to, że macie tu czterysta złotych z jednej stówki. No, no i nie. Jeszcze coś tam będę kombinował różnego. No. No. Na przykład, o, możecie, kolega tak powie, ale to się nie może, może wam, może w waszym życiu się to przydarzyć, a może się w waszym życiu też nie przydarzyć. No i jak kolega się was zapyta, czy, czy możesz mi coś zrobić z, z stówką, z dziesiątką, czy z czymś tam, albo koleżanka, yy, to mówicie, że tak. No to yy, mówicie, dajmy na to, że yy, musi odejść i potem tak składacie oczywiście. Jeszcze raz wam pokażę. To jak macie tego plusika, co nie, to mamy tutaj górnego, tutaj taką górkę. Jak macie tu stówkę, tu, to tutaj, yy, tutaj jest ta kreska, to górną tą kreską tutaj bierzemy i od tej górnej zakrywamy i zakrywamy tak, żeby ta stów, żeby tutaj to sto, sto wystawało trochę, jak widzicie tutaj za pieniądz, a tutaj reszta była tak. Czyli łącznie to tak wygląda.
I potem tak. Bierzecie tak. Co nie? Tak. I robicie tak. I jak pokazać? To już wam powiedziałem, ale jeszcze raz. O. Pokazujecie no tak. Masz stówkę, drugą stówkę, trzecią stówkę i czwartą stówkę. Czemu ja to mówiłem na, w środku odcinka, żebyście zostawili łapkę, bo jeszcze nie myślałem wtedy, że jeszcze będę pokazywał. A jak chcecie jakiś jeszcze poradnik, yy, na przykład typu z pieniędzmi albo nie wiem, z czymś tam, to możecie mi napisać w komentarzu i tak jak yy, w połowie odcinka mówiłem, czy tam kiedyś, yy, założę osobny kanał, na osobny kanał założę, na którym będę takie pokazywał, takie, takie szpece i inne takie. No, to zostawcie łapkę w górę, jak wam się film spodobał. O, bo słyszałem, że łapka w górę ma teraz yy, taki ten dźwięk, yy, dźwięk trąbki. To naciśnijcie, to będzie wam robiło w uszach. No. Yy, a Subik też ma inny dźwięk, bo teraz ma yy, taki pstryczka takiego. A dzwoneczek dzwona. No. No, no to możecie y, zostawić, zobaczyć, jakie to są nowe. Bo ja jeszcze nie sprawdzałem, ale nie, nie. Ja jestem głupi. Najpierw mówię, że są nowe dzwony, że jest nowy dźwięk. A potem mówię, że tego nie sprawdzałem. Ale sprawdzałem i tak było. Dobra. Odkładam. I nie zapomnijcie zostawić suba z dzwoneczkiem i tak dalej, i tak dalej. Piękna stówka. No, więc się z wami żegnam i na razie.